Ja się interesuję lotnictwem, pisałem różne artykuły na temat historii lotnictwa do czasopisma, do miesięcznika Lotnictwo chociażby. Jest to też moją pasją, ja lubię samoloty i to, co mogę powiedzieć, a jest to opinia, która też przebija się w wypowiedziach różnych innych ludzi, specjalistów, to jest to, że ta katastrofa tego malezyjskiego Boeinga 777, ona nie ma precedensu w historii. Nie było czegoś takiego. Były przypadki w latach, powiedzmy, 50., 60., że samoloty znikały, gdzieś może wpadły do morza i ślad po nich zaginął, ale tutaj nie ma analogii o tyle, że wtedy taki samolot mógł zniknąć łatwo, trudno go było znaleźć i tak dalej.
It's 14 days since Malaysia Airlines flight MH370 disappeared. What could be the most significant breakthrough so far came 48 hours ago from the search operation in Australia. The Australian Maritime Safety Authority has received information based on satellite imagery of objects possibly related to the search.
Natomiast tutaj żyjemy w innej już epoce i taki samolot nie powinien zniknąć w taki sposób, żeby nic nie można było znaleźć po nim, żadnego najmniejszego śladu, żadnej wskazówki, mimo miesiąca już w tej chwili poszukiwań.
Following specialist analysis of this satellite imagery, two possible objects related to the search have been identified.
I no, to jest po prostu rzecz niewytłumaczalna.
Search planes and ships are now in the area where the satellites picked up the image.
To znaczy, no, od biedy można sobie wyobrazić coś takiego, ale jest to na pewno najdziwniejsza katastrofa w ostatnich latach, w ostatnich kilkudziesięciu latach. No problem właściwie polega na tym, że mi trudno sobie wyobrazić jakąś logiczną przyczynę takiej katastrofy, dlatego że widać, że
Did we do? The plane took off from Kuala Lumpur at 20 past midnight local time on Saturday, March 8th, due to arrive in Beijing just over 6 hours later at 6:30 a.m.
jakieś było celowe działanie. Wyłączono transponder, tym samym wyłączono też nadajnik ACARS, systemu ACARS, który też idzie przez transponder. I samolot w związku z tym zniknął z radarów kontroli ruchu powietrznego.
At 1:19, the final goodnight transmission to Malaysian Air Traffic Control.
Ale więc widać, że ktoś coś zrobił, żeby on zniknął. Ale problem polega na tym, że trudno sobie w ogóle wyobrazić jakiś powód takiego działania.
Less than 10 minutes later, 1:30 in the morning, it disappears from air traffic control radar.
Bo bywały takie przypadki, że pilot, powiedzmy, chciał popełnić samobójstwo, no ale przecież no to też on powinien, ten samolot, być jakby znajdowalny.
As the search intensifies, an international effort swings into action. A flotilla of vessels scour the ocean.
On nie powinno być czegoś takiego, że on znika bez śladu i nie wiadomo w ogóle, na którym oceanie go szukać, bo tak w tej chwili to wygląda.
Planes
Jest to bardzo dziwne. Trudno stworzyć w ogóle jakąś sensowną hipotezę, jak i dlaczego mogło się tak stać. Być może trzeba zastanowić się nad alternatywnymi hipotezami przebiegu tej katastrofy, dlatego że żadne istniejące dotychczas schematy niczego tu nie tłumaczą.
This caused the autopilot to disconnect and a sudden reduction in lift which the pilots were unable to evade. In this case, they failed to respond to mechanical failure as they should.
I no, trzeba zastanowić się nad takimi przykładami z przeszłości, jako analogiami, jak właśnie Trójkąt Bermudzki na przykład, gdyż jest to najbliższą analogią w tej chwili.
Could the same have happened with flight MH?